Tak jak Playboi Carti.
Siemano widzowie. Siemano widzowie, dzisiaj zagrałem sobie na CSGO Skinsie, jestem trochę zlinowany.
Normalnie tutaj będziemy grać i normalnie otwieramy skrzyneczki.
Więc polecę tutaj teraz klasyczkiem. Pokaż, jakie masz skrzyneczki.
<laughs> Dobra, dobra.
Dobra.
Widzowie, lecimy z odcinkiem kolejnym, a wy, jeżeli chcecie też sobie zagrać na CSGO Skinsie, to pamiętajcie, tylko z kodem strikto. Za niedługo będzie kod Bartones. Chcecie kod Bartones, ale nie mam na razie.
Oby.
Będzie może kiedyś, ale na razie kod strikto jest mega mocny. Pamiętajcie, że z kodem strikto macie plus 10 bonusu do doładowania i darmowe 2 zł 10 groszy na start dla nowych graczy. I PirateSwap! Tradujcie tutaj swoje skiny, bo naprawdę strona ma mega ceny, mega promocje, bonus do doładowania 35%, nie wiem, czy jakaś inna strona coś takiego ma. Ceny są bardzo atrakcyjne, dużo bonusów. Naprawdę, jeżeli chcecie tradować skiny, to nie ma sensu chyba w innym, żadnym innej jakiejś konkurencyjnej stronie. To jest chyba najlepsza strona. Sprawdzałem i bardzo się cieszę, że mogę współpracować z PirateSwapem, bo naprawdę mają genialne stawki, genialne, no, dla graczy oferty. No i tyle w temacie, no i lecimy, no!
Ej, tak cię słucham, ej, bo tak cię słucham, to chyba sam sobie tutaj skiny wymienię.
No i młody Sigma! Dobra, zobaczymy, co tu ktoś wydropił.
Dobra, dobra, słuchaj.
Coś takiego wydropił. Ziomek Digla za 140 zł.
Okej, ze skrzynki za ile?
Skubany. A ten wydropił takiego uspa.
Ej, patrz!
Najlepsza wygrana, kubany jak tu napierdziela. Teraz uspa, ale z czego? Z G2A! Ze skrzynki za a, czyli prawie, ale nie jakiś duży. O ja pierdzielę, przepraszam. <laughs> Przepraszam. <laughs> No, czasem tak bywa, nie? Czasem tak się dzieje.
Na to dzieje kola.
<coughs> Dobra, no dawaj, klikaj coś tu, Bartek.
Dobra. Nowa bitwa, klasyczkiem. I teraz tak, słuchaj, wczoraj graliśmy z jakieś inne skrzynki, a nie właśnie te z eventu, więc dzisiaj może ten evencik wleci i ja bym polecił ci tą za 200 zł, tam jest chyba skrzynka świąteczna, ona jest taka czerwona, jeszcze w dół, jeszcze w
A, świąteczna, no wiem, o ta.
Tak, tak, no, no, no i ja bym dał ją, ale weź te underground, czy jakoś tak,
No, underdog.
underdog i daj może, ej, co? Za 5000?
Co?
Nie, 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 weź tu, przewalimy wszystko.
No co ci nie pasuje, kurwa? Dobra, dobra, to czekaj.
Przestań, przestań, dobra. Daj, ale daj ten jakby ten upgrade, tak? Upgrade, tylko ten właśnie tańszy.
No.
O, super, dobra. I daj takich z 5 może.
Git.
Super. I daj, no, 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 no.
To wyjebmy, tak?
I daj może teraz standardowy na 3. Co ty na to?
Uuu, no tak. Mnie to już męczy, że...
Underdog, ale dobra, ej, czekaj. Może tak jest. I tak musi być.
<laughs> To ja, zdecyduj się.
Tak
Ja mogę jeszcze opuścić, nie?
ja bym to zostawił, ja bym to zostawił, ja bym to zostawił. Zostaw, nie, zostaw to.
Ci opuszczać?
Grajmy, grajmy.
A, no to dobra, no to isamu, klasik.
I Michał.
Michael Bageta.
A jak mam isamu na imię? Michał Kasprzyk? Co? Nie, na imię.
Isamu? On ma... Ej, nie wiem.
Kasprzyk ma na Szymon!
Szymon, Szymon, Szymon.
A, Szymon!
Ej, dobra, patrz.
Szymon mi wydropił rękawiczki za 3 kapcie! No i pięknie. No i ja też mu wydropiłem, kurwa, ale tanie, ale tanie.
O nie!
W ogóle mój widz wydropił takie rękawiczki, czaisz?
No, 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 ej, ale...
I tylko nie takie, a za 8 koła. Pisał mi na Instagramie i normalnie no...
Ej, zajebista skrzynka, zajebista batla, patrz jaki profit gościu ma.
Ciul, dobrze wyszło. Jeszcze raz, jeszcze raz to robimy.
Ej, zróbmy to jeszcze raz. No, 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 tylko czy na trzech, czy na dwóch?
Na dwóch. To było stare mocne, jeszcze raz. Ty, ale wysprzęgliliśmy się z profitu.
Odrobimy to jeszcze, odrobimy to.
Dobra, no i mój widz normalnie wydropił rękawiczki za 8 koła i teraz pisał do mnie tam z poradą, no ja się tam nie znam za bardzo, ale no coś tam mu postarałem się doradzić, to dobrze jest, że no chciałby to spieniężyć, nie?
Ej!
Tam sprzedać tego skina, sobie wypłacić. Ty, czekaj, czekaj. No i sobie ogarnia to pomału, nie?
No i no to powiem ci tak, straszny fart, że właśnie za
No, bo to <laughs> jakoś z stówki czy coś takiego.
Ej, ale za 8 koła to można kupić auto nawet, więc wow.
No.
Jest.
Wygraliśmy.
Dobra, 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 super.
Dobra, git, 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 git.
Słuchaj, kurczę, ej, fajne to było, fajne to było.
Ona jest dobra, to jest zajebista skrzynka, ale w chuj ryzykowna.
Ej, zróbmy to samo. Zróbmy to samo, tylko nie na underdog, tylko na tym standardowym.
Ale zmniejszmy, bo za dużo tracimy. Na 3, nie?
No, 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 no. I daj.
Standardowy. I chuj, na 4.
Nie, nie, trzech, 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 trzech.
Dobra.
Super. Czemu?
Czemu? Coś się popsuło.
Czemu?
A Alex i sama, dawaj, i sama. Szymon Kasprzyk, dawaj, napierdalamy się.
I tam.
I nie ma nic.
Dobra. Ej!
<clears throat> A to jest standardowy, aha, dobra, czekaj, czekaj.
Dobra, dobra.
Okej.
O nie, dobra.
Czekaj, teraz będą rękawiczki za 3 koła.
Underdog by oddał.
No i chuj.
Underdog by oddał. Ty, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
No. Jak to nie odda, to masz ciężką misję, stary. Masz chuj ciężką misję. Dobra, O, dołączył I K, I K, O, I K, O.
Damy radę. Uuu.
Ty, kamerka ci się odpięła.
O nie, czekaj, coś mi dzwoni.
Napraw to, bo bitwa leci. Przegrywamy, Bartek, napraw to. Przegrywamy, przegrywamy. O, działa, działa. Czekaj, czekaj, czekaj.
Teraz wygramy, teraz wygramy, teraz wygramy.
Ostatnia. Dobra, wygraliśmy.
Nie.
Wygraliśmy, wygraliśmy.
Tak, dobra, super.
Ale ciul, 300 profitu.
Okej, wiesz co?
<laughs> Nie, odpuśćmy to sobie, bo stracimy na tym. Jebać to, to kurde za duże ryzyko.
Ej, wejdźmy do kogoś może.
Za 50 koła już wbijam.
Spoko. <laughs> Czemu nie? Dobra, dawaj tutaj za 60 zł na trzech.
Po co?
Po co? Profit, profit.
Będziemy Stania denerwować? Jak to jest widz, Staniu, jaki oby, fajnie jakby to był widz, nie? To ja bym mu, kurde, aż bym chciał mu oddać profit.
To jest tylko taka bitwa, żeby po prostu się staty jakby zresetowały, <laughs> te wygrane.
No, to jest tak zwana wróżba.
Tak zwana wróżba, właśnie.
<laughs> Znowu.
No, oj, czekaj, żeby dzwoni ciągle.
Stary, jak my wygrywamy bitwę w tym momencie i mamy 5000 złotych profitu, a do ciebie ktoś dzwoni?
Wiesz co, brat dzwoni do mnie brat, bo chyba chce coś, jakąś ma akcję, ale to spokojnie. To ważniejsze rzeczy, czyli wygrywanie na CSGO.
To widzowie, jeżeli w tym odcinku chcecie wygrać skina, to napiszcie Bartek odbierz od brata, nie? Napiszcie taki komentarz, to dostaniecie skina.
Napiszcie to. <laughs>
Znaczy będziecie brali udział w losowaniu, nie? Dobra.
Ajaj, dobra, ale wygrał przynajmniej Staniu, więc jest okej.
Git, git, no.
Wiesz co, no co, ja bym po prostu teraz poszedł na skrzynki, nie na bitwy i
O! I ciach, i lecimy.
otwieramy.
Słyszałeś ten dźwięk? To znaczy, że coś dropnie.
Ej, już myślałem, że rękawice.
Oby były Factory New.
A drogi jest?
No nie, ale tylko Factory New, nie?
O, no.
Dobra, jeszcze raz, patrz to. No i co?
Ej!
I co? I co? I co? I co? I oby były, kurde, drogie.
Jesteś młody Sigma, młody Sigma.
Oby drogi stan. No i to mi się podoba.
2000.
Nie są najlepsze, ale też nie najgorsze.
Jeszcze, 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 jeszcze.
<laughs> A jak się mu spodobało! No to masz, maleńka, 3. I bagno.
Dobra, wychodzimy stąd.
Dupa. I spierdalamy stąd. Czekaj, a ile to złotych?
Wychodzimy stąd.
No dobra, chuj ci w dupę. No, wymyślaj, Bartek.
Dobra, i teraz tak, polecam ci, ta skrzynka była fajna, ta na górze, ta radioaktywna.
No.
Ona była fajna, dawaj.
Dobra, za 9 stówek. Lecimy z tym tematem, widzowie, i jest bagno. Dobra, ja nie chcę nawet na to patrzeć, nie? Co tam poszło. <laughs> Poszło, kurde, bagno.
Wiesz co, bo to może te battle, co? One...
Czekaj, czekaj, ja coś wymyślę zaraz, tylko muszę się przyjrzeć. Masz agentów.
A, dawaj, 5.
Na Jesterze 150. Patrz to.
Dawaj.
Będą 2 za 200 minimum. I co?
Ej, patrz!
I co?
Czekaj, ile to kosztuje w ogóle, bo jestem ciekawy, czy jest na plus.
Ty. Ja nie wiem, czemu ten agent tyle, kto za to tyle kurwa płaci? Za jakiegoś skina do agenta?
To jest, dobra, dawaj jeszcze, jeszcze raz.
Ej, wiesz co, dawaj robimy batwę
Battle z agentami.
agentami. Agent, dawaj, i ty mi na Jesterze. Pyk, pyk, pyk. Dobra, za 7.
Ej, ale ogólnie jest chyba profit, nie? Po dzisiejszym tym, czy jeszcze nie?
Nie, bo chyba zaczynaliśmy z 6, ale i tak te 6 mamy z 2, więc i tak jesteśmy cały czas na proficie.
Nie, nie.
<clears throat> Dawaj, no co?
Dobra, dawaj. Standardowy na dwóch, albo under.
<laughs> No to się zdecyduj.
Dobra, zostaw. Zostaw, zostaw, zostaw już. Dawaj isamu, bo on do mnie gadał dzisiaj, że
<laughs> Że go plecy bolą, mu się nie chce dropić za dobrze, nie? I oddaję.
alimentów nie ma.
Ale dobrze, dobrze, dobrze jest.
Dobra.
A nie, serio, on sfat taki drogi?
Serio? Patrz. Ej, patrz. Też? Nasze?
Nie.
Ej, co jest? Jakie to jest drogie wszystko.
Ja nie ogarniam tych cen agentów, ale dobra, dobra, mamy plus w ciul, dobrze.
Ej!
Podoba mi się to.
Pierwsza na plus.
Ej, do Jestera to jest najlepsza skrzynka, mi się wydaje.
Tak, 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 no.
Jest tania i dobry, no co tu dropi?
Ej!
Człowieku, ja w to nie wierzę.
Tylko żeby jeszcze jemu nie oddało tego drogiego za 1000 złotych.
No, jak mu da, to kaplica. I właśnie dało, bo chuj gadałeś, debilu.
No. O nie. Nie, czekaj.
Ej, mamy profit? Nie, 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 no czemu to 300 kosztuje?
Nie.
Ja pierdolę.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ej, a dobre to jest, dobre, podoba mi się to.
No i więcej, więcej. <chuckles> Dobra, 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 dobra.
Debil. Dobra, już nie będziemy na zero, nie?
Teraz to jest wygrana.
ML.
Emily, Emily.
Dobra. I
Okej, dobra. No na zero.
jak ci się Bartek na Bolcie jeździ?
No ej, dobra. I po co powiedzieć, to jest słowo.
Nie dygaj, bo to jeszcze mamy 10 skrzynek, debilu, patrz, widzisz?
Dobra, jest okej. Na tym Bolcie powiem ci, że to jest fajna praca. Ej, dobra, czekaj, bo jest już na tym, jest już. Ej, no czekaj, bo dzwonią do mnie. O nie, telefon mi się rozładował. To dasz moje zdjęcie, dasz moje zdjęcie.
No nie gadaj, nie gadaj. Mamy taki profit, człowieku. Musisz to zobaczyć, musisz to zobaczyć. Odpalaj tę kamerkę.
Ej, no nie mogę.
Jak mogłeś telefonu nie naładować?
Ej, ale dasz moje zdjęcie.
<laughs> Właśnie przegraliśmy bitwę, bo mu wydropił agent za 10 tysięcy.
Ej, dobra, czekaj, wyzywamy. No nie.
No, serio. Za 10 koła dostał agenta. Przegraliśmy bitwę. Jest mega lipa.
Ale ty jesteś głupi, jakbyś No jakbyś telefon rozładował, to bym z tobą nie gadał.
<laughs> To poważnie.
<chuckles>
<laughs> A, ty widzisz ekran?
Widzę, ej, no nie, dobra, dobra, ustawka, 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 ustawka. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. I teraz odda, serio, zaufaj mi.
Już widzowie wracamy, kamerka temu patałachowi działa. Działa mu kamerka.
Sorry.
Widzicie widzowie? Bartones to jest wychillowany ziomek po prostu. On... Jaki w ogóle tryb?
Standardowy, standardowy i to jest bitwa, która jest już naszym, jakby to powiedzieć, koło ratunkowe.
Ostatnie koło ratunkowe, nie? To jest, robimy to pod content widzowie dla was, żebyście mieli co oglądać ciekawego. Albo słuchajcie, Bartones to jest wyluzowany ziomek, nie? On nawet jakby miał z prezydentem mieć kola, kurde, na Discordzie, to on by miał wywalone i a dobra, tam z prezydentem, czy muszę ładować telefon?
No.
A potem sobie to naładuję, dobra, to nie? Także ogarniemy, no.
Ogarniemy. Wygrywamy, tylko żeby coś fajnego nam wydropiło, coś takiego za 700 zł, ten drogi skill jest.
Czemu niebieski skin jest droższy od niebieskiego? O, ten skin ma Kubox ogólnie na awatarze, on się z nim utożsamia, takiego sobie wybrał, kurde.
Okej. Ej, dobra, co jest?
Nie dygaj, nie dygaj, bo to teraz się losy odwrócą. Kurwa.
A się odwróciły, proszę pana.
Teraz się odwrócą. No i nie. Bartek, ty kurwo jebana, widzisz mi te pieniądze.
Patrz, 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 patrz. O nie, dobra, w dupie tam.
<laughs> No.
Ej, czekaj.
No, jeszcze dwa razy by tak musiało oddać, żebyśmy go dogonili.
Czekaj.
No i gówno, no i gówno.
Nie.
Dobra.
Trudno.
Widzowie, zrobiliśmy raz potężny profit, tam wpadło 20 koła, potem coś tam przewaliliśmy, potem coś odrobiliśmy, potem znowu przewaliliśmy do 2, potem do 6, no i tak widzicie, no bawimy się, bujamy, no raz się wygrywa, raz przegrywa, nie?
Pamiętajcie.
Ja widzowie, jak ja bym grał osobiście, robiłbym to z głową, nie?
Dokładnie.
I wiecie, w dobrym momencie bym wypłacał te skiny, nie?
A ja po prostu chcę dla was robić content. Chcę, żebyście mieli co oglądać, żeby było ciekawie.
Dokładnie.
No i trzeba stratę przyjąć na klatę. Przeżyjemy, Bartek. I musimy zobaczyć twoje nowe stanowisko.
Dokładnie.
To już będzie za niedługo, widzowie.
Jutro będzie lepiej.
Nie mogę się doczekać.
Jutro będzie lepiej, jutro będzie lepiej. No i się przekonacie. Dobra.
Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i siema.
Trzymaj.
Pamiętajcie, kod strikto na PirateSwapie, na csgoskins, na Discordzie macie wyniki konkursu wszystkich ostatnich odcinków i jeżeli chcecie wziąć udział w tym dzisiejszym, to musicie być na Discordzie i napisać ten komentarz, co tam mówiłem gdzieś w pewnym momencie tego filmu, nie? No, dobra, to nara.